Bijeli, to je zemlja moja. Kad sve pada, kad se gubi nada, ti si meni i radost i snaga, ti me nikad ne ostavljaš sama. Ti si meni rascvjetana grana, kad sve pada, kad se gubi nada, ti si meni i radost i snaga, ti me nikad ne ostavljaš sama. Ti si meni rascvjetana grana.
A więc mówicie, kochani, że znaleźliście coś bardzo ciekawego, otworzyliście to, zapomnieliście kod i zamknęliście.
Wiesz co, nie znaleźliśmy, tylko odkopaliśmy. Poza tym już pamiętam kod, Izak mi mówił. To są wszystkie parzyste liczby po kolei, czyli zaczynając od jedynki i kończąc na zerze.
Fiu, fiu, fiu.
No chłopaki, niezły towar mamy. Wiecie, co z tym zrobić. Ja mam bridge na 16.
No to nic.
Opierdolimy to. I będzie fajnie. Przydałoby się tylko trochę więcej dnia, gdyby ktoś nie spał do 14 rano.
Jakbym tyle nie spał, to on teraz nie wstał. A teraz jedziemy gdzieś ulokować nasz taborek i wyłapać jakichś co to bardziej napalonych klientów.
Dobra. A my nie mamy stolika, Bogdan.
Fakt. No to wykorzystamy któryś z tych murków.
Bogdan, tu jest jeden murek.
No to <laughs> sprawa się sama rozwiązała. Kurwa. Proszę bardzo, udekorujemy jeszcze listkiem, bo to jesień.
Przecież to ma być otwarte.
Jeszcze jakieś zwykłe kasetki by się przydały dla nią poznaki, jakby ktoś miał się przyczepić.
Faktycznie, coś znajdę w domu, poczekaj. Jeszcze znicze wezmę, to na Wszystkich Świętych akurat za tydzień jest to akurat.
Dobrze, dobrze. Debil. Filmy, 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 filmy PG-18. Szok, musisz to zobaczyć. Trzy fiuty w jednej dupce. Filmy, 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 filmy.
Kurwa. Świętości koło takich grzesznictwa, grzeszeń, grzeszniów. No koło tych kaset.
To przesuń je za kasetki.
No w sumie.
No.
I po robocie.
I po robocie. I czekamy, jak na grzybach. Czy rybach.
Jeszcze trochę zwykłych filmów dla niepoznaki wziąłem.
No bardzo dobrze, zwykłe filmy. No.
Dobra, trzeba to jakoś ładnie udekorować, może dalej od tego krzaka chodźmy, kurwa.
Mnie nie wkurwia.
Dobra, Bogdan, ty się nie znasz. Weź to rozłóż, bo zaraz klienty się zjadą.
Czyli... To stoisz się kurwa patrzy zimno mi. Auto 3. Jo.
Długo się jeszcze z tym będziesz pierdolił?
Nie, ale żal mi sprzedawać. Misja Kleopatra, Lego Batman, Hobbity.
Boguś, za te pieniądze, co my zarobimy, to ty sobie jeszcze raz takie kasety kupisz.
Może.
Co tak stoisz? Siadaj no, nie ma jeszcze klientów.
Jak żeś mi zasłonił moje miejsce ugrzane, wypierdziane. Mam miażdżycę, wiesz?
Miażdżyca?
Brzuch miażdży mi jaja.
A, to słyszałem, to mój wujek to miał. W sumie twój też. Nasz wujek.
Debil. No dawaj tę taśmę.
Trzymaj, trzeba to tu przyczepić, <clears throat> bo nie będą wiedzieli, co tu dobrego mamy.
Kurwa. Coś ty za gówno wziął. Nie mogę wziąć izolacyjnej. Jakąś malarską, najtańszą. Pierdolę ją. Na środku będzie git.
Dobra, nie odpadnie. Może.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Rupert Kędziorek, koneser filmów i sztuki.
Kłaniam się nisko.
Panie, tutaj mamy najlepsze filmy. Nie będzie pan zadowolony. Znaczy, będzie.
Pan tak mówi?
Mówi, mówi. Proszę zobaczyć. Kino rodzinne, Lego Przygoda, Lego Batman, ten sam odgrzewany kotlet, równie śmieszny. Smakuje podobnie. Asterix i Obelix, Misja Kleopatra.
Klasyki, same klasyki.
Klasyczki. Dokładnie tak. Hobbit, cała trylogia. Jak Matrix, tylko Matrixa akurat nie mamy.
A, bardziej się rozchodzi o alternatywny nurt kinematografii. Jakieś romanse, coś z nutą pikanterii, może wadliwe dialogi.
Wątpliwe dialogi.
Ledwo trzymająca się fabuła. <laughs>
Myślę, że możemy mieć to, czego pan szuka.
To ja zaproponuję może coś z mojego własnego dzbanka dobroci.
Panie, co pan mnie za jakieś szwabskie wampy pokazujesz? Ja myślałem bardziej o listy do M, Kugiel Mogiel. Macie coś z Karolakiem?
Mogę panu polecić taką perełkę. Niedziela bez handlu. Może się wydawać, że to jest zwykły pornol. Jednak mi się wydaje, ja patrzę głębiej w te filmy. Myślę, że to jest egzotyczno-artystyczny bunt obywateli w kierunku ustawy o zakazie handlu w niedzielę. Odbiera to dogodność pójścia do sklepu po jakieś produkty, artykuły. Wkurza to każdego. Czują się, jakby państwo ich jebało.
Bez handlu, powiadacie.
I właśnie to jest ukazane w tym filmie.
Bez handlu. Metafora. Artystycznie. Dobra. No, a pan powie, po ile ta lubieżność?
Wie pan co? Normalnie bym wziął 4 dychy, ale jak dla konesera, to może być i 3 dychy.
To się dogadamy. Panie, ale ja tylko Kazimierza mam.
Daj pan, wymienię.
No, to prosto do muzeum. Podziękował.
Podziękował, podziękował. Miłego seansu.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Frajerzy, taka płytka. Tak tanio. Może nawet nie do muzeum.
Widziałeś konesera? <laughs> Boguś, zamknij walizkę. Jakieś małżeństwo idzie.
Kaziu, patrz, filmy mają.
Idziemy zobaczyć.
Dobry?
Dobry.
Dobry, dobry.
Dzięki za gościnę.
A proszę bardzo, nasz klient to nasz klient.
Co nasz klient jak klient? Pan mi szluga właśnie wypalił.
Wypaliłem, nie wypaliłem. A o gościnności to pan słyszał?
Kupisz sobie calutką paczkę, jak coś się uda popchnąć.
Dobra, to dla państwa.
No właśnie. A co tu panowie macie właściwie za filmy?
No, zależy, czego pan potrzebuje. Dla dzieciaka?
No, dla naszego Brianka.
No to Lego Batman.
Kaziu dla Frania. Że Brian już dorosły.
No to jak dla Frania, no to dalej Lego Batman, Lego Przygoda, Auta 3.
Dobra, jeden pies.
Chyba że jest starszy, no to coś z Hobbita.
Hobbita nie, my takich krwawych filmów nie lubimy.
No co? Gwiezdne Wojny są mniej krwawe.
A może dla starszego syna? <laughs> Coś pikantnego.
A co pan właściwie ma na myśli pikantnego?
Pieprzne, Kaziu, pieprzne.
<laughs> Bardzo dobre słowa, pani Kaziowa.
Dobra, panowie, wiecie co? My chyba po prostu weźmiemy tego Batmana Lego, czy jakoś tak.
To będzie 30 zł. Chyba że jeszcze znicza może. Na groba to 20 zł. To razem to 50 zł.
No uczciwie, uczciwie. A jakiś rabacik będzie?
A ma pani jak wydać?
Nie.
No to kurwa 5 dych.
Kaziu, pieniążek.
Dzięki. Ej, Krysia, daj jeszcze tam zobacz za kwiatami, ja muszę jeszcze jedno stoisko odskoczyć.
Dobrze.
Panowie, a propos tej pikanterii, to co tam macie?
Niech pan otworzy walizkę rozpusty i zobaczy na własne oczy.
<laughs> No, same klasyki.
A gdzie pan żonę zgubił?
Wysłałem starą, to se skorzystam, nie?
<laughs> Wiadomo.
Wiadomo.
Dobra, panowie, a po ile macie te przygodowe filmy?
To tyle samo co tamte. 3 dychy.
Dobra, to wezmę jedną tą kreskówkę i takie coś. Żona na pewno tego nie obejrzy. Tą i może... Nie? O, tak. O.
Ciula.
Jak już mówiłem, żona na pewno tego nie obejrzy.
Na pewno, na pewno.
Sprytny pan.
Dobra panowie, interesy z wami to sama przyjemność. A właściwie to przyjemność będzie później. Stara mi nie daje od miesiąca. Mam 7 dych, ale niech będzie moja strata.
Na bezrybiu i karaś chodliwy.
Jeszcze raz dzięki panowie.
Ciekawe, Boguś, nie? <laughs> Ty, ale to jest w sumie myśl. Jakbyśmy pozamieniali te pornole z bajkami dla dzieci, to ludzie będą je brali. My się pozbędziemy. Wilk syty i dupa cała.
A sporo i tak już poszło. Chyba zwijamy.
Chyba ta nie ma co. Jeszcze do kościoła muszę pójść, bo Farosz ostatnio mówił, że nie chodzimy.
Mówił, struwił.